Siemaneczko ziomeczki, w dzisiejszym odcinku wam pokażę parę trików w FIFA czternaście PlayStation trzy. Pierwszy trik, pierwszy trik to żongielki. Naciskamy i trzymamy L dwa i stukamy R jeden. Drugi trik to przemiana piłki przez nogi koło bramkarza. Robimy ten zwód. Łapiemy za, za dwa krążki i tak, i w lewo i w prawo kręcimy. Otóż tak. Dziękuję za oglądanie filmiku. Jeśli ci się to mój pierwszy filmik. Dzięki.